Ten film nie jest żadną formą reklamy broni ani miejsca, w którym nagrywaliśmy, a powstał dzięki uprzejmości właściciela strzelnicy Desert Eagle.
Witam. Gdzie jestem i o czym dzisiaj będę opowiadał? A dzisiaj jestem koło strzelnicy Desert Eagle. Mieliśmy mały kłopot, a to na mnie taki mały. Pomimo wsparcia sklepu z bronią Dashboard, pomimo wsparcia strzelnicy Kontra, powoli skończyły nam się ciekawe egzemplarze takiej historycznej broni do prezentacji, żeby pociągnąć taki właśnie nurt, jeden z takich nurtów naszych odcinków, o mianowicie opowieści, opowieści o broni, o uzbrojeniu i tak dalej. Yy, zaczęło się nam to wszystko kończyć. Wystąpiłem z takim apelem, proszę mnie pomóc, yy, potrzebuję do prezentacji broń taką, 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 śmaką, owaką i jeszcze taką, jeszcze taką, jeszcze taką. Odezwała się strzelnica <laughs> Desert Eagle i jest, jest bardzo dużo fajnej broni, także będzie jeszcze z tego, tu, tu z tej, z tej strzelnicy będzie jeszcze naprawdę bardzo fajnie, bardzo dużo ciekawych odcinków. Jest naprawdę prawdziwy Vis, jest rak, jest nasz grot najnowszy, którego też pokażę. Trochę mało historyczny, ale, ale, ale za to bardzo ciekawa polska broń. Oprócz tego sporo broni ciekawej, które mogę zaprezentować. O, i będzie tu parę fajnych odcinków. Zapraszam. Witamy. Jestem na strzelnicy, a w zasadzie koło strzelnicy. W pomieszczeniach strzelnicy Desert Eagle. I dzisiaj będę miał niesamowitą, niesamowitą wręcz <laughs> okazję zaprezentowania naszego polskiego oryginalnego Wisa. Co prawda, szkoda wielka, nie ma on orzełka, to nie jest polski Vis i to jest już Vis produkowany przez Niemców, ale z okresu wojny. Niesamowicie, że coś takiego w ogóle w Gorzowie trafiłem. Dzięki mojemu apelowi, że poproszę pomóc mi jakąś fajną broń do prezentacji, trafiłem na takiego niesamowitego Wisa i na początku od razu pokażemy, że <laughs> broń jest bezpieczna. Proszę zobaczyć, nic w środku nie ma, magazynku nie ma. Broń jest bezpieczna do prezentacji, magazynek też, nie ma w środku pestek.
I opowiadamy, co to jest. No nasz polski Vis jest legendą. To jest, to jest taki święty graal wszystkich kolekcjonerów, którzy mają zafiksowanie na temat polskiej broni, bo to jest naprawdę udana i fajna broń. Ech, zaczynam od początku. Polska, Druga Rzeczpospolita powstaje po ponad stu latach zaborów. Trzy różne systemy uzbrojenia. Każdy rok tysiąc dziewięćset dwudziesty, kiedy walczymy jeszcze z bolszewikami, uzbrojenie jest masakrycznie różne. Ruskie, niemieckie, francuskie, zdarza się włoskie, zdarza się brytyjskie. Zresztą, co się nadawało do strzelania, było na wyposażeniu Wojska Polskiego, bo ważne było, żeby było z czego strzelać. Powoli, już w latach dwudziestych wszystko zaczęło być usystematyzowane. Wybrano karabin Mauser, karabinek w zasadzie Mauser dziewięćdziesiąt osiem jako podstawową broń dla naszych strzelców. Wybrano również ręczny karabin maszynowy, ciężki karabin maszynowy. Natomiast pistolety potraktowano tak trochę po macoszemu. Każdy oficer Wojska Polskiego kupował sobie broń własnym sumptem. I, i w zasadzie zwierzchników nie interesowało, jaką tą broń będzie miał. I tacy oficerowie Wojska Polskiego mieli broń wszelką różną. Austro-węgierskie stare pistolety, rewolwery, yy, pistolety takie, śmakie i owakie. Dopiero pod koniec lat dwudziestych rozpisano konkurs na broń yy, krótką dla yy, oficerów i no i tak do, dla yy, załogi czołgów, dla pilotów samolotów, no żeby taka broń krótka, przyboczna yy, się znajdowała na wyposażeniu. Zgłosiły się w zasadzie dwie na początku firmy, czyli czeska C Z K i ta C Z K wzór dwadzieścia osiem to była paskudna, całe szczęście, że ta C Z K konkursu nie, wybra-, nie wygrała. Natomiast drugie to był High Power Browninga, bardzo zbliżona broń do tego, bardzo fajna, jakby wygrała, to nic by się złego nie stało. Natomiast znalazło się dwóch niesamowitych gości. I jak już było dwóch kandydatów do naszej broni, na szczęście zdarzył się do to akcji weszedł jeszcze taki polski, polski komponent. Goście nazywali się Wilewczyk i Skrzypiński. I oni zaproponowali, że zrobią broń niesamowitą dla Wojska Polskiego. Jacyś to byli lepsze cwaniaki. To były naprawdę, jak tak się zastanowić, to to musiały być, kurde, lepsze cwaniaki.
Powiedzieli, że już mają projekt, że już mają broń, że wszystko już jest w takich y, dosyć zaawansowanym stanie. Co oni pokazali tej komisji? Nie wiadomo. Jaką <laughs> giwerę zaprezentowali? Chodziły słuchy, że prawdopodobnie High Powera takiego trochę przerobionego, gdzieś go podszlifowali, dali mu inne nakładki, coś takiego podobno komisji zaprezentowali, żeby ich ściemnić. I się udało. Bo wiadomo, że lepiej mieć broń krajowej produkcji niż, niż kupować za granicą, jeżeli jest taka możliwość oczywiście. I teraz tak, to, że ściemnili naszą komisję, to jest jeszcze pikuś. Oni potrafili zrobić tak, że jakoś tam obeszli licencję, kurde, na Colta dziewiętnaście jedenaście. Jak zrobili to? Nie wiem, w każdym bądź razie wydymali Amerykanów. <laughs> A yy, wydymać Amerykanów na licencję to nie jest wcale takie proste. Yy, w każdym bądź razie tutaj mamy, już prezentuję. Magazynek jest pusty. Sprawdzamy. W komorze nabojowej nic nie ma. Broń jest bezpieczna do prezentacji. Tu mamy już taki nowoczesny dziewiętnaście jedenaście Browninga. I proszę popatrzeć sobie. Tak, te giwerki, oprócz kalibra, kaliber troszeczkę jest inny. Tutaj jest dziewięć milimetrów para oczywiście. Jest podobny. A, krótki odrzut lufy i te sprawy, w które w kwestie techniczne nie będę się <laughs> wdrożał, gdyż nie jest to moja ulubiona dziedzina. I no nawet taki bezpiecznik tutaj, tak w Colcie dziewiętnaście jedenaście, ten bezpiecznik taki tutaj chwytowy jest. Nie? Bez, jak, bez dobrego chwytu nie odda strzał, tak jak w Browningu. No i teraz tak, yy, co? Piękna broń, fajna tego, roz, już na początku lat trzydziestych egzemplarze wykonane właśnie tak jeszcze nieseryjnie rozesłano po jednostkach wojskowych, żeby w tych jednostkach wojskowych sprawdzić to na poligonie, wytyrać. Był specjalnie przygotowany do tego yy, wymagania. Miał oddać non-stop sześć tysięcy strzałów bez zacięcia. I teraz tak, miał być umurusany w piachu, w oleju, w, nie, w wodzie, przeładowany i miał dalej strzelać. No jest taka dygresyjka się je, jest na temat Wisa, że w pewnego momentu wsadzili do oleju, do wody, do piachu, a Vis nie chce się o, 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 nawet ruszyć, nawet o milimetrzyk. Okazało się, że jakiś głupek <laughs> zamiast do piachu, to wrzucił go do cementu i Vis został zacementowany cały. Za pomocą młotka Rozebrano Wisa, doskrobano, doczyszczono, cement usunięto i Vis strzelał dalej. Dzięki temu, że był wykonany naprawdę metodą taką, ha, frezowanie z dużych takich kawałów materiału, był lepszy niż, niż Colt dziewiętnaście jedenaście. Mniej awaryjny i celniejszy, dlatego że konstrukcja była bardziej sztywna. Zastosowano oczywiście yy, amunicję nie czterdziestkę piątkę, tak jak w Colcie, tylko, yy, tylko dziewięć milimetrów Parabellum. Ale że był to yy, lata trzydzieste, w Wojsku Polskim kawaleria miała bardzo dużo do powiedzenia, no i zażyczyła sobie kawaleria, żeby był kurek. <laughs> No, wiadomo, kurek, tak jak w Colcie dziewiętnaście jedenaście jest kurek, można strzelać w czasie jazdy. Jedziesz tutaj koniem, sobie trzymasz uzdę, czy to lejce, czy co tam się tam trzyma w tej kawalerii i tam napierniczasz z broni krótkiej do Rusków, czy do Szkopów, czy tam do kogo bądź. Nie? No i w pewnym momencie mm, podczas jazdy konnej musisz bardziej kontrolować zużycie, zużycie pestek w magazynku. Kurek masz odciągnięty, nie chcesz dawać już strzału, oddawać, a kurek odciągnięty, musisz ten strzał oddać, żeby było bezpiecznie. Dlatego kawaleria zażyczyła sobie coś takiego jak dekoker. Zwalniacz po prostu kurka. O, to. To nie jest bezpiecznik, to jest taki zwalniacz kurka specjalnie dla kawalerii. Zwalnia się kurek, ale nie pada strzał. Yy, amunicja, pocisk, który jest w komorze, zawsze w tej, jest w tej komorze cały czas tkwi. Wystarczy naciągnąć kurek po raz kolejny i wtedy oddasz już strzał. Dekoker. <laughs> Zwalniacz kurka dla kawalerii. Broń okazała się naprawdę rewelacyjna. Yy, różnego rodzaju magazyny, takie specjalistyczne yy, w U S A obecnie chwalą naszego Wisa, że jest to bardzo fajne, bardzo udane rozwinięcie Colta dziewiętnaście jedenaście. Yy, no, mniejszy kaliber, ale za to ile ich wyprodukowali? <laughs> Haha, to jest ciekawa sytuacja. Do czasu wybuchu wojny wyprodukowano ich między trzydzieści pięć a czterdzieści pięć tysięcy. Nie za bardzo wiadomo, ile tych wisów oddano do czasu wybuchu wojny. Dlaczego? Dlatego, że fabryka w Radomiu, która produkowała te wisy, klepała je na gorąco. Tutaj trwały walki z Niemcami, przechodziły jednostki wojskowe, przechodzili polscy żołnierze i na gorąco im były wydawane wisy. Przechodzili żołnierze, wyprodukowali dziesięć wisów, dawali dziesięć, wyprodukowali sto, dawali sto.
Trudno w takich już dramatycznych okolicznościach przewidzieć, ile tych wisów wydano. Dlatego mówi się między trzydzieści pięć a czterdzieści pięć tysięcy, czyli dajemy średnio, czyli czterdzieści tysięcy. Szkopy przejęli yy, fabrykę w Radomiu i zaczęli produkować wisy dalej, bo okazało się, że to naprawdę udana broń. Wcale, ale to wcale nie na światowym poziomie. Z tych części, które już były, też coś tam zrobili, dlatego numery seryjne nie mówią nam w zasadzie nic od tam któregoś numeru. Niemcy zrobili ich ponad trzysta tysięcy, także oni to już tego naklepali trochę, ale to jeszcze nie wszystko. Hehehe, Polacy mają taką tendencję do cwaniakowania, do zakombinowania. Przecież znamy siebie nawzajem. I co? Nie, jak Niemcy każą nam w naszej fabryce polskiej produkować nasze polskie wisy, nie zakosimy wisa i, i, i nie przekażemy go chłopcom z lasu? Oczywiście, że zakosimy. Szkopy, Szkopy w pewnych momentach byli naprawdę w szoku, jak dużo nie zgadza im się produkcja z, otrzyma z finałem. Ile zaczęli produkować, a ile było egzemplarzy oddanych finalnie. No w pewnym momencie zaczęli się łapać do bani, mówiąc, Boże drogi, co tu się dzieje? No dobra, wpadli na pomysł. To jest lufa do wisa, nie? To wpadli Szkopy na pomysł taki. Będziemy robić wszystko w Radomiu, ale lufy będziemy już robić gdzie indziej, nie? Ale nie dla nas Polaków takie cwancik. Co to zrobić taką lufkę? Yy, z jednej lufy karabinowej to kareczka, frezareczka, po cichu jakiś warsztacik. Lufki nie dorobimy? Pff, oczywiście, że dorobimy. Jak w piosence naszej jest, na tygrysy mają wisy i tak było naprawdę. Wisów do lasu poszło naprawdę, naprawdę sporo. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym Niemcy w ogóle nie za-, wycofali produkcję z Radomia do Austrii, do Austrii, do fabryki Steyera, przesunęli produkcję tej broni. Ale to już była, to już była prawdziwa końcówka. No, od, no i teraz co? Już nie produkujemy wisów, chociaż puszczamy serię co jakiś czas, takie kolekcjonerskie. Jest tak zwany Vis sto produkowany, ale, ale no, proszę zobaczyć. To jest naprawdę, naprawdę piękna broń i taka Taka bardzo fajnie leżąca w, w dłoni. Ja nie mam dużego doświadczenia z bronią, a z bronią krótką to już yy, mam bardzo małe doświadczenie. Yy, jedyną broń, z której tak strzelałem <laughs> więcej trochę, to była, to była tetetka. No i w porównaniu do, do tetetki to nasz Vis to jest piękna i nowoczesna broń. Yy, bardzo fajnie leży w, do tych, do tych przyrządów celowniczych miałbym pewne zastrzeżenia, bo są jakieś takie, e, trzeba, wymagają, żeby się do nich przyzwyczaić, ale w tamtych czasach, kiedy on był produkowany, to takie przyrządy celownicze to był standard. Także dziękujemy, że mogliśmy zaprezentować Państwu. Co prawda szkoda, bo szkopski, ale wojenny, prawdziwy, historyczny. A będą jeszcze inne ciekawe giwery do zaprezentowania. Zapraszam. No i powiem jeszcze parę słów o parametrach technicznych tego pistoletu. Zasięg strzału, taki skuteczny, naprawdę skuteczny, to był pięćdziesiąt metrów, ważył dziewięćset pięćdziesiąt gram bez magazynka i tysiąc sto dwadzieścia gram z pełnym magazynkiem. Długość to dwieście milimetrów, nabój, tak jak wspominałem, dziewięć na dziewiętnaście parabellum i osiem pesteczek wchodziło do naszego Wisa. Takie podstawowe dane.
Dostajesz broń. Palec. Bo zrób nawet taki efekt, żeby było widać, że broń jest, że palec nie jest na spuście.
Aha.
Podpinasz. Przeładowujesz. Składasz się. Podpinasz magazyn. Sprawdzasz broń. Oddajesz strzał kontrolny.
Aha. No i muszę tu jeszcze dopowiedzieć takie dwie fajne historyjki związane z Wisem, mianowicie nazwa. Początkowo Vis był pisany przez W od nazwisk konstruktorów, ale zmieniono to ze względów marketingowych, bo przecież z W wystarczy zrobić V i wychodzi Vis, a Vis po łacinie znaczy siła. A tak pięknie podpasowało. No i jeszcze druga historyjka, to jest to, jak rozróżnić Wisa polskiego od Wisa niemieckiego. No bo Niemcy wyprodukowali trzysta tysięcy Wisów, nasi tam czterdzieści. Czym się różniły? Bardzo łatwo to rozpoznać, gdyż polski Vis przy rękojeści miał takie mocowanie na taką szynę, na kolbokaburę, bo była przewidziana taka sztywna kolbokabura dla niego. Niemcy z tego zrezygnowali. No a w ten sposób łatwo rozróżnić Vis produkcji polskiej od Vis produkcji niemieckiej.